Stuletnie i starsze sikawki konne, pieczołowicie odrestaurowane, przesmarowane i przygotowane do akcji po raz 11 wyjechały ze strażackich remiz, by podczas zawodów służyć drużynom ochotników i cieszyć okolicznej publiczności przyglądającej się rywalizacji w Bieńkowicach. Zapraszam na materiał z międzynarodowych zawodów sikawek konnych. To były 11. powiatowe i 8. międzynarodowe zawody sikawek konnych o Puchar Starosty. Do rywalizacji przystąpiło w sumie 27 drużyn ochotników z województw śląskiego i opolskiego. Przybyli także Czesi z Dobrosławic i Ostrawy. To unikatowe święto strażaków i ich rodzin. Zamiast współzawodnictwa z użyciem nowoczesnego gaśniczego sprzętu, w rolach głównych ponad stuletnie sikawki. Wiele z nich jeszcze do niedawna pełniące rolę jedynie muzealnych eksponatów, w rękach ochotników podczas takich zawodów dostają drugie życie.
Przez te zawody te sikawki są konserwowane, naprawiane, żeby to po prostu było sprawne. Może gdyby tych zawodów nie było, to gdzieś by to po prostu zapomniano by o tym sprzęcie.
Ochotników do dbania o zabytkowy sprzęt nie trzeba zachęcać.
Sikawka jest po remoncie. 5 lat temu na 105-lecie jednostki, jak było, to myśmy wyremontowali. Sikawka to jest niemieckiej produkcji. Do naszej jednostki przyszła w 1907 roku, ale prawdopodobnie sikawka jest starsza.
Jak często wyciągacie ten sprzęt?
No raczej bardzo często, praktycznie co roku i kilka razy w roku, bo na zawody jeździmy do Jastrzębia, do Bieńkowic tutaj, do Wilkowic, jeszcze jak to jest Pokrzywnica, także dosyć sporo. Kiedyś jeszcze jeździliśmy do Cichowa, to jest pod Poznaniem, ale to wiadomo, to się wiąże z kosztami odnośnie transport i jednostki i po prostu tej sikawki konnej.
Co takie zawody wam dają?
Satysfakcję. To jest praktycznie, mamy drużyny i dziecięce, takie małe dzieci, także no to ich po prostu tak kręci, że nie ma problemu, przychodzą na ćwiczenia, ćwiczą i są sukcesy, także jest dużo pierwszych miejsc zajętych i sikawka jest też dosyć stara, także za to też na niektórych zawodach jest to oceniane. No a przede wszystkim ta do dzieci zabawa i do wszystkich.
Dokładnej daty produkcji tej sikawki ochotnicy z Pietraszyna nie znają, ale dbają o nią najlepiej jak potrafią.
Trochę trzeba poćwiczyć, przesmarować tą sikawkę. Trzeba o nią dbać, żeby była sprawna po prostu.
Jest taki podział zadań teraz, jak słyszę tutaj wśród młodzieży przed zadań, kto czym się ma zająć?
No właśnie, każdy ma do wykonania swoje zadanie. To nie jest sama zabawa też, ale grają po prostu o pewne nagrody, także to też dla nich jakaś taka rywalizacja i pewne funkcje, które muszą spełnić, żeby osiągnąć jak najlepszy wynik wtedy.
Właściwie czym się trzeba wykazać? Jakimi umiejętnościami?
No przede wszystkim <laughs> mieć dużo siły, żeby móc po prostu tymi sikawkami pompować, no bo to nie jest lekka, lekka robota.
Pary w rękach z całą pewnością nie brak góralom. Zespół z Wilkowic w zawodach bierze udział już po raz trzeci. Do Bieńkowic strażacy z gór przywieźli wyjątkową sikawkę.
Przyjechaliśmy tutaj z pompą, która nawet nie wiemy, z którego roku za bardzo jest, bo mamy dwie takie pompy. Mamy pompę z 1905 roku, wyprodukowana w Tarnowie przez braci Bartnik. Ale nie przyjechaliśmy to dlatego, że to jest pompa, która jest na kolasce, no i trzeba by lawetę, a to jest trochę za daleko jechać. Przyjechaliśmy z taką pompą, która jest, nie wiemy, z którego roku ona pochodzi.
Ale w pełni sprawna i dbacie o nią.
Pełni sprawna jest. Za 2 tygodnie będą takie same zawody w Wilkowicach, w naszej gminie. Myślę, że z tą pompą nie wygramy zawodów, ale my przychodzimy na zabawę.
W zawodach sikawek konnych, co pokazały poprzednie edycje tego wydarzenia, doskonale radzi sobie także płeć piękna. Ochotniczki z Ucieszkowa przyznają, że z roku na rok konkurencja jest coraz silniejsza.
Raz nam się udało, 2 lata temu wygrałyśmy tutaj zawody właśnie. Ciężko było, ale dałyśmy radę, więc myślimy, że w tym roku też nam się uda.
Jak to jest z tą konkurencją wśród dziewcząt? Czy jest was coraz więcej?
Coraz więcej nas jest, aż normalnie nas to przeraża, że jest nas więcej i tych drużyn i na każdych zawodach jest coraz więcej dziewczyn. Kiedyś było nas kilka, może 3, 4 drużyny, a teraz nie wiem, może 7 nas dzisiaj tutaj jest, może i nawet więcej.
Czyli trzeba się bardziej starać.
Bardziej tak i trzeba więcej siły.
Do rywalizacji bez obaw przystępują także drużyny dziecięce.
Prawie jesteśmy jak właśnie ci nasze te starsze drużyny.
Uczycie się od nich?
Tak, mamy wzór właśnie na nich. Wzorujemy się.
Dacie radę, będziecie dzisiaj na podium?
Tak. To tylko kilka spośród blisko 30 drużyn biorących udział w zawodach. Na rozmowę z pozostałymi uczestnikami zabrakło nam czasu. Komendant zarządził odprawę. Rozkaz trzeba wykonać.
Panie prezesie, naczelnik OSP Bieńkowice melduje gotowość drużyn do rozpoczęcia zawodów o Puchar Starosty Raciborskiego.
Po ustawieniu sikawki przy basenie z wodą startujące w zawodach drużyny kolejno stawały na starcie. Po pokonaniu toru przeszkód strażacy siłą mięśni uruchamiali zabytkową pompę i strumieniem wody podawanym z prądownicy przewracali ognik. W tej konkurencji o czasie wykonania zadania decydowała nie tylko siła, ale przede wszystkim zgranie całego zespołu. Jako drudzy z ćwiczeniem mierzyli się ochotnicy z Krzyżanowic. To był ich absolutny debiut na tych zawodach.
Bardzo się cieszymy z tego, że pierwszy raz startowali, taka mobilizacja chłopaków była, żeby tą pompę jednak z tego naszego tam eksponatu przed rewizją wyciągnąć i zabrać Udział w tych zawodach sikawek konnych. Chłopcy się zmobilizowali, no i myślę, że z tym czasem 38 sekund, jak na pierwszy raz to dobrze. Pompa jest zabytkowa, zasponsorowana kiedyś przez pana Karla Maxa Lichnowskiego. Przetrwała do dzisiaj, chłopcy ją trochę odrestaurowali, no jeszcze tam trochę jest remontu, przy niej wymiana kół, ale mi się wydaje, że sukcesywnie jakiś tam czas, jak pozbieramy pieniążki, też to się dopracuje, wyremontuje i myślę, że to nie są ostatnie zawody, że wystartujemy w przyszłym roku.
Takie debiuty to wartość dodana tych zawodów, uważają zgodnie wójt Krzyżanowic Grzegorz Utracki i starosta raciborski Ryszard Winiarski.
Te zawody mobilizują nasze straże do tego, by dbali i wyremontowali te sikawki stare, które były u zarania powstania jednostek. Dzisiaj cieszę się, że po raz pierwszy na tych 11 zawodach bierze udział sikawka konna z Krzyżanowic. Do tej pory była nie do końca wyremontowana i zdobiła tylko i wyłącznie straż czy budynek OSP w Krzyżanowicach. Dzisiaj jest po raz pierwszy na zawodach i to jest tak fajne i piękne i myślę, że cenne dla tych strażaków, bo mobilizuje ich do takiego wspólnego działania, na pewno ich zbliża do siebie, a cieszę się, że również są to zawody, jakby nie było, w gminie Krzyżanowice z udziałem drużyn czeskich, bo współpraca jest taka już dość szeroka i zawody są również z jednostką z Ostrawy, z którą również współpracujemy na innych płaszczyznach. Cieszę się również na płaszczyźnie ochotników i strażaków.
Cieszy to, że gdzieś tych zabytków jest dosyć dużo, tych sikawek konnych i ta tradycja jest podtrzymywana.
Puchar starosty wywalczyli gospodarze. Wśród kobiet najlepsza była drużyna OSP Przewóz, a pierwsze miejsce wśród drużyn dziecięcych zajęli ochotnicy z Zabełkowa.